No dobra, jeszcze będzie dogrywka. E, witajcie na Prayer Walkingu. Będziemy dalej rozma- rozmawiać na temat osądu i będziemy rozmawiać o tym, e, co stało się za czasów Bileama z Izraelem. I słuchajcie, dwie rzeczy, których nie powiedziałam w ostatnim mówieniu na ten temat, a były dosyć istotne, to było to, że Boży ludzie żyjący z Bogiem znali naprawdę zasady związane z osądem i wiedzieli, że na temat ludzi, którzy służą Bogu, nie powinniśmy się wypowiadać. Że jakby Bóg się sam z nimi rozliczy. A my czasami po prostu, wiesz, z takiej swojej trochę młodzieńczości albo arogancji wydaje nam się, że my naprawdę możemy wydawać swoje sądy a propos tych ludzi. I wiesz, i chciałam wam pokazać, że kiedy my y, wydajemy te sądy, kiedy my zaczynamy mówić rzeczy na temat innych, to bardzo często jest tak, jak właśnie w wypadku, w wypadku Izraela, w wypadku pychy, która gdzieś w nich była, diabeł może pójść do następnych rzeczy, to co już mówiłam ostatnio. Ale musimy zdać sobie z tego sprawę, że nieprzyjaciel naprawdę widzi takie bramy do naszego życia, takie małe rany, duże rany. I czasami specjalnie te rany zadaje, bo wie, że dzięki temu będzie mógł nas zniszczyć, bo ma dostęp do naszego życia. Była w ogóle taka teoria wojny, to gdzieś mówiłam w jakimś nagraniu, którą stosowali Japończycy i byli tego uczeni. Mieli snajperów, którzy strzelali do wrogiej armii. Ale nie po to, żeby zabić, ale po to, żeby zranić. Dlatego, że jeżeli byli zranieni, to pojawiało się mnóstwo pielęgniarek, które się nimi zajmowało, które, które sprawdzało, czy oni przeżyją, jak im pomóc. I część armii była zupełnie zaangażowana w nie w walkę, tylko właśnie w to, żeby ratować swoich rannych. A z drugiej strony ci ranni bardzo często stawali się tacy roszczeniowi, tacy nie można było ich ruszyć, nie można było z nimi coś zrobić. I tak właśnie się dzieje z nami, kiedy my jesteśmy zranieni i nie dajemy Bogu dojść do naszego zranienia. Bardzo często przechodzimy w taką roszczeniowość. Widzimy tylko to, jakby nasze oczy, słuchajcie, były wyostrzone na to, co inni robią źle, jak inni źle postępują. Czyli jeżeli jesteśmy skrzywdzeni przez liderów, to bardzo często po prostu my ciągle widzimy jakieś wady w liderach. A jak jesteśmy skrzywdzeni przez, przez na przykład mężczyzn w kościele, tak? To ciągle widzimy, że ci wszyscy mężczyźni to są despoci, że oni nic nie potrafią zrobić. Czyli tak jakby przez te nasze zranienie diabeł otwierał oczy naszego serca na następne rzeczy, które mogą nas bolić, jeżeli, boleć. Jeżeli natomiast y, jesteśmy owładnięci pychą, wydaje nam się, że naprawdę chodzimy w takiej mocy Pana, że nieprzyjaciel nie ma, nie ma szans nas dotknąć, bo my się modlimy, bo my jesteśmy w mocy Pana, To ta pycha otwiera bardzo mocno drzwi diabłu do tego, żeby nas złapać w swoje więzy, wprowadzić w osąd, a później zniszczyć, tak? Czyli wiecie, jeżeli jesteśmy z sercem przebudzeni, musimy pilnować tego serca, aby zanieczyszczenia pychy, osądu, e, takiego poniżenia nie wchodziło, nie wchodziło nigdy do naszego serca, bo to naprawdę może spowodować, że odpadniemy. Widzisz, troszeczkę tak jak z synem, z synem Dawida, tak, który, który stwierdził w pewnym momencie, że jego ojciec, że on nie jest człowiekiem dobrym, ponieważ nic nie zrobił, kiedy jego córka została zgwałcona, więc on sam wymierzył sprawiedliwość za ojca, tak? Później zobaczył, że jego ojciec w wielu wypadkach nie postępuje właściwie, więc on zaczął postępować właściwie, aż w końcu zaczął siadać w bramach i namawiać ludzi przeciwko swojemu ojcu Dawidowi. I musicie wziąć pod uwagę, że to się Bogu nie podobało. Więc ja nie myślę, żebyśmy mieli prawo wychodzenia przeciwko ludziom namaszczonym. Ja wiem, że to jest trudno, szczególnie jak jesteśmy zranieni. Ja wiem, że wydawać sąd jest trudno, szczególnie jak zostałeś przez kogoś mocno zraniony, ale widzisz, jeżeli Bóg stawia cię w takiej sytuacji, że możesz wydać sąd, a możesz jednocześnie z niego zrezygnować, to znaczy, że ci mocno zaufał, że jesteś w stanie to zrobić. Kiedyś już wam to mówiłam, ale powtórzę tutaj, zostałam kiedyś zraniona bardzo przez pewnego człowieka, który nakręcił całą grupę ludzi przeciwko mnie, przeciwko temu, jaka ja jestem. I ponieważ ja w pewnych momentach czułam się naprawdę winna, to myślałam, że to tak powinno być. Ale w pewnym momencie zobaczyłam, że on naprawdę mocno przegina, że, że już za to, co ja zrobiłam, to po prostu domaga się takiej kary, która jest wielką karą. Więc oddałam się po prostu pod ochronę Bożą i powiedziałam, niech Bóg będzie tym, który rozstrzyga pomiędzy nami. Ale później zobaczyłam, że ten człowiek rani następne osoby, że rozbija następne wspólnoty. I wiesz, i w pewnym momencie zwróciłam się do Boga po roku takiego bycia przed Nim, ufania, że On wszystko naprawi i powiedziałam, Panie Boże, czy Ty nie widzisz, co się dzieje? Czy Ty nie widzisz, jak bardzo ten człowiek po prostu y, wszedł w niewłaściwe rzeczy, jak bardzo on innych rani, jak bardzo on powiela to, mówiąc o wszystkich, y, że tamci to są y, domem Saula, a tylko on prowadzi coś, co jest domem Dawida. I wiesz co, i wtedy Pan Jezus przyszedł do mnie z takim kielichem. Tak mogliście słyszeć na jakimś moim kazaniu i pokazał mi, tak jak mówisz, szala goryczy już jest przepełniona. Pokazał mi taki kielich z takim meniskiem wypuchu, wypukłym. Takim naprawdę jedna kropla wystarczyła, żeby to przelać, tak? I powiedział, to jest szala goryczy. Czy jesteś gotowa ją przelać? Czy chcesz ją przelać? Ja wtedy zdałam sobie z tego sprawę, że tyle się namęczyłam, żeby temu człowiekowi pomóc. Że tyle walczyłam i modliłam się, żeby on wrócił do Boga, i on wrócił do Boga. I pomyślałam sobie, czy ja naprawdę chcę zobaczyć jego upadek, jego odstępstwo, czy ja naprawdę chcę wziąć udział w tym osądzie, który tak napełnia moje serce, bo ciągle moje oczy pokazywały mi, jak bardzo on przegina, jak bardzo złe rzeczy on robi. I pamiętam, że wtedy tak powiedziałam, Panie Boże, nie, ja nie chcę. Ja się zrzekam tego, zrzekam się osądu, zrzekam się wydania wyroku nad tym człowiekiem. I jeszcze więcej, proszę Cię, abyś Ty yy, też nie był tym Bogiem karzącym względem niego. I pamiętam, że musiałam pójść jeszcze dalej i pamiętam, że się wtedy modliłam, Boże, błogosław tej jego służbie, błogosław wszystkim, co on teraz robi. Niech to, co jest dobre w nim, pomnoży się, pomnoży się dzięki Tobie. I wiesz, to była bardzo trudna dla mnie modlitwa, taka łamiąca, ale wiedziałam, że moje serce zostało oczyszczone ze zranienia, z bólu i z takiego rozgoryczenia, które wskutek tego, co widziałam, że on robi, w moim sercu zamieszkało. Także, kochani, nie wchodźcie w osąd. Jeżeli Bóg wam o tym nie mówi, ale jeżeli wiecie, że do kogoś coś macie, to na pewno nie jesteście tymi, którzy powinni to osądzać. Więc zawróćcie do Pana, zawróćcie do tego, co On o tym myśli i szukajcie tego, jak błogosławić ludzi, bo ich odpadnięcie od królestwa i pójście do piekła jest o wiele lepsze, o wiele gorsze, przepraszam, niż to, że teraz czynią pewne rzeczy, nie widzą, co czynią. Nawet Jezus powiedział, Boże, wybacz im, bo nie widzą, co czynią. Więc musimy wziąć pod uwagę, że wiele razy ludzie poruszający się w takiej euforii, w takim, wiesz, wielkim poruszeniu, w przekonaniu, oni gdzieś są już zarażeni dumą i nie my jesteśmy tymi, którzy mają ich osądzić, bo w tym momencie oni zginą. Więc naprawdę jest takie Boże potrzebne rozwiązanie, żeby móc ich z tego miejsca wyprowadzić, aby oni mogli wejść w miejsce pokuty i przemiany. Ale jeżeli w naszym sercu jest osąd względem nich, my nie jesteśmy osobami, które im w tym pomogą. Także kochani moi drodzy przyjaciele poranieni, po prostu zostawcie to. Zacznijcie zamykać drzwi ran w waszym życiu i wejdźcie w wasze przeznaczenie. Przestańcie zajmować się osądem, szukajcie jedności. Do usłyszenia!